No i ostatni znak, strzelec. I dobrnęliśmy do końca czytań drogowskazów. W kwietniu, na kwiecień, z kwietniem, wszystkiego tego, co inicjuje się w kwietniu, ale też w marcu się zainicjowało i prowadzi nas ku następnym miesiącom, wykorzystując tą całą energię, o której do tej pory wiemy, która jest do tej pory tylko i aż aktywna. Także zaczynamy. Także, tak jak wspominałam już przy każdym znaku, tak, było zaćmienie księżyca, tak, teraz jesteśmy w zaćmieniu, idziemy ku zaćmieniu słońca. Dwa nowia takie bardzo charakterystyczne, jednocześnie bardzo różne, o ile nów w wadze księżyca był takim bardzo i dążył do uporządkowania, bo to waga przecież, tak? No i trzeba się określić, po której ze stron, to mocno emocjonalnie naporusza, a w baranie nie wiadomo na co się przygotować. Szaleństwo, nie wiadomo z której strony nas bodzi, nie, tak? Ten baran, jakie aktywności i jak na nie jesteśmy gotowi, w takim sposób też sobie z nimi poradzimy. Także, a w między zaćmieniami Księżyca i Słońca, co dalej? Tak? Wielkie święto, wielki zastrzyk energii duchowej, wielkie przebudzenie dla nas, tak? No i zobaczymy. Ciekawe, jak żeście skorzystali z tego i myślę, że u każdego w czasie świąt były aktywne pewne energie i w ogóle, tak, te energie, ale o swoich opowiem gdzieś dalej, gdzieś indziej, przy innej okazji. No i zaczynamy. Gdzie to wszystko, to co się dzieje, ta wszelka inicjacja, tak jakby kwietniowe drogowskazy też, tak? Wzięłam tutaj w tych czytaniach pod uwagę to, co się dzieje i to, co jest aktywne po tych czytaniach już, które wykonałam, nawet na 8 kwietnia, mimo że dzisiaj do tego 8 kwietnia jeszcze jest kawałek drogi, żeby w pełni to wykorzystać. Tam to bardziej ostrzeżenia, taki ruch. Zawsze powtarzam, że aktywne są energie te, o których człowiek wie, o co jest walka, o co jest gra, jaki temacie coś się toczy. Wtedy nasze motywacje, ta dziewiątka buław w nas jest bardzo, może powiedzieć, bardzo w inny sposób tak zwanie aktywna. No i zobaczmy, dokąd zmierzacie, strzelcy, gdzie was tutaj, co przed wami się otwiera. Sąd Boży. Dlaczego będziecie tego doświadczać, to co teraz się dzieje? Siódemka kielichów. Za czym warto podążać? Co jest, to co idzie. Wielowymiarowość. Co warto przyhamować, żeby przejrzeć, obejrzeć i powtarzam przy wszystkich znakach. Zgłębić się w bardzo charakterystyczny sposób Jakby to powiedzieć, żeby poprawić jeszcze coś. I zawsze mówię, tutaj bardzo aktywna będzie ta energia, że ludziom nie zechce się poprawiać, a czasami, że coś zrobione, to boją się, że tylko gorzej wyjdzie i zamiast tą aktywność wykazać tutaj, w tym miejscu tego rozkładu, czyli energię trzeba która przyhamować, zamknąć albo wręcz nie pozwolić im się rozpasać, tak? No to generalnie tutaj jednak ludzie próbują przepchnąć, a to, co trzeba, bo jest dobrze i do dobrego, no nie rozumiem tej logiki i działania ludzkiej psychiki, znam tylko jej przyczyny i skutki ludzi. No i energia, za którą warto podążać, która idzie do przodu, dziewiąteczka buław, o której sporo ostatnich chyba dwóch czy trzech czytaniach wspominałam. No i zobaczmy podpowiedź od duszy, jeśli chodzi o strzelce. Dziewiąteczka monet. Towarzystwo, droga. Już zobaczymy. Dziedzina życia, w której najłatwiej będzie rozpoznać to, co teraz się dzieje. Giermek buławowy. No i cóż, idziemy do przodu. Kochani moi, energia Sądu Bożego i energia siódemeczki kielichowej. Poznanie w życiu priorytetów, spraw, wyjścia też tak jakby pewne opcje, energie. Wiesz, idziemy do Sądu Bożego, czyli do ogólnego tak zwanie kolektywu, do energii ogólnych, które w jakiś tam sposób tutaj mogą oddziaływać na strzelce. Energia, za którą warto pożądać, wielowymiarowość. Tu już, jeżeli jest wielowymiarowość i siódemka kielichów i Sąd Boży, który jest energią potężnie kolektywną, nie wiadomo za co się złapać. I to są energie kolektywne i energie takie, w których uczestniczy się tak zwanie w wielu poziomach. Czasami na poziomie rodu i są ludzie, którzy na poziomie rodu, na poziomie relacji osobistych przerabia się jakby coś takiego większego. Kiedyś oglądałam taki film, kiedy kobieta wstawała od stołu, uderzyła do żyrandol i okazało się, że w samolocie jakimś były turbulencje w tym czasie. Czyli coś takiego jak, tak jakby pewne działania w was, które i pewne zmiany, które zainicjują się też tak jakby w was, tak jakby teraz, będą aktywne dla waszego rodu, dla aktywności, dla wyznaczenia tak jakby nowych dróg. I tutaj trzeba po prostu nie określać tak jakby tych dróg, tak jakby król buławowy odwrócony mówi, że wszystko wiem, poukładane, co, jak, gdzie powinno po prostu tak zwanie być, ale dwie karty, które mówią o współpracy, o równości czegoś jak para w tańcu, że pewne sprawy muszą się zbiegać i ułożyć. Takim zbiegiem też tak dla energii, też tak jakby kolektywnych i myślę, że coś podobnego tutaj mogło akurat strzelcom wyjść, ponieważ ja też odnoszę się do tych czytań, które zrobiłam tak jakby na ten nów, który będzie, na ten zaćmienie, przepraszam, słońca, które będzie i na ten nów właśnie w baranie, właśnie ku temu i tak to się ma po prostu tak zwanie ułożyć, jakby w pewnych aktywnościach współpracy Gdzie większość rzeczy można przepracować, wznosząc się w energię duchowe, czyli w ten przysłowiowy sąd Boży, tak? Troszeczkę tak zwanie poza, czyli znaleźć taki jak najbardziej duchowy wspólny punkt wspólny. O. To jest tutaj taka energia. Czasami mamy do wyboru zrobienie czegoś w mniejszym wymiarze, tak, kolektywu rodowego, mniejszego, a połączenia się czy przejścia w jakiś wyższy kolektyw, tak? O. Co to znaczy też, tak? Ułożenie się tak jakby wyższą po prostu jakby no wibrację, znalezienia punktu wspólnego dla wszystkich innych, albo coś, co zastąpi wszystko i wszystkich innych. Wielowymiarowość, rozumienie znaczenia i na nowo pozwolenie wyznaczenia różnych po prostu szlaków, nie zakładając nic w zamian do niczego i do nikogo i z nikim się nie deklarując. A w zasadzie wiedząc, kiedy trzeba odmówić, kiedy iść do przodu, tylko w tym wypadku dziewiątka monet odwrócona, zawsze mówię, jak para w tańcu. Bez skrupułów, bez różnych możliwości, bez możliwości jakiegoś giermek buławowy, zachowania jakiejś pewnej łączności. Wiecie, tak jakby w całości znaleźć swój i zachować swój indywidualizm. O. Albo tak bardzo chcąc zachować swój indywidualizm, że jest tak jakby obawa, tutaj może być taka obawa przed tym, żeby zlać się w jedno. Czy zachowam jeszcze swój indywidualizm, czując i wytwarzając energię jedności, współpracując z kimś też, tak? Wtedy się pojawia właśnie energia szóstki buław też, tak? Czy tutaj będzie dla mnie jakieś uznanie, czy ktoś wie, że ja też tam, czy zapamięta. To są silne energie tak zwane kolektywne i to, co mówię, że z energiami kolektywnymi jest jeden, bo że nigdy nie wiadomo, jak one się potem tam zwanie ułożą i obdzielą. Wejście w energie kolektywne w wysokiej wibracji, w szczerej intencji, w wyjściu opcji i świadomości bycia jakby z Bogiem też, tak, we wspólnym, większym celu. O. Można powiedzieć, że to jest tak czas takiej wzniosłości tutaj będzie, ale ułożenie też jego, tak jakby pozwolenie na wyznaczenie nowych dróg. Czyli tutaj wszyscy mówią, jak nie zakładaj, nie wyznaczaj nowych dróg, nie rób żadnych planów na teraz i na jeszcze jakiś czas, dlatego że tu pojawią się jakieś nowe motywacje, tak? I tutaj widać, myślę, wcześniej to widać jakąś po prostu, być może dla niektórych będzie jakieś uniesienie, czy jakieś wydarzenie, tak? Czy wydarzenia, czy tak jak ten korytarz zaćmień, czy masę różnych ważnych wydarzeń, które nadadzą tak zwanie wartość, ponieważ przy sądzie Bożym bardzo często tak jest, że dużo ważnych punktów dla innych ważniejszych opcji. Nic, żeby nie stracić i rozumieć też, że w pewien sposób to się łączy, że wszystkich nie można zabrać, nie można ułożyć, że da się je tylko tak jakby połączyć, skorzystać z nich, z wyższej po prostu tak zwanej energii. Powierzając się też tak jakby no Bogu, tak załóżmy też, tak, o, dać sobie i pozwolić na wzbudzenie Nie bać się, że z czymś się rozstaje na zawsze też, tak? Czy na dłużej. To jest tak jakby na nowe połączenie się z pewną jednością, ze źródłem, które być może tego, co niesie uzdrowienie, duże, wielkie uzdrowienie, które teraz jest tak zwanie aktywne, z tym wszystkim, co nas ukształtowało też, tak? Jeśli chodzi o ród. To wszystkim tutaj, tak jakby tutaj zapomniałam, ale jest takie czytanie, które wszystkim polecałam zajrzenie. Jest taki kanał, to tylko spokojnie, to tylko astrologia. I tam też właśnie o tym nowym zjawisku, które będzie o zaćmieniu słońca, tylko tam jakoś inaczej troszeczkę się nazywa to, pan właśnie, którego nie pamiętam imienia, bo bardzo rzadko tam zaglądam, bardzo piękny sposób, nawet nie chce mi się mówić, wolę odwołać do niego uczciwie, że to on tak powiedział, niż tak zwanie tutaj kombinować, w piękny sposób ułożył, tak jakby jak i ku czemu teraz są te aktywności. Aktywności aktywne, tak? O, co teraz się wielkiego uzdrawia? Wielkie rany, na które bardzo rzadko jest taki czas w czasie, tak? Kiedy można uwolnić coś, co nas po prostu kształtowało, co zostało tylko zaklepane, założone, ne? Tak jakby wytworzone, żeby przerobić, uzdrowić pewną niezgodę na coś, być może pewien ból, tak? O. Tutaj generalnie wyjście i wytyczenie zupełnie nowych dróg i dużo ważnych rzeczy, ważnych misteriów, tak? I główne przeżywanie tak jakby duchowe tutaj przy tym wszystkim, tak? O. Otwarcie się też tak jakby na nowe. Nic nie planujcie, nic nie kombinujcie, póki nie przeprowadzi was ten właśnie kwiecień, być może maj później też tak i dalej, do jakiegoś ważnych momentów, ważnych duchowo momentów. O to chyba tak jakby tutaj chodzi najbardziej. Obserwujcie, patrzcie, uczcie się, tak? Dozujcie swoje aktywności, bo ta dziewiątka, bo niczym się nie określajcie, nie zarzekajcie się na tak, że coś zrobicie albo że czegoś nie zrobicie, tak? O, że coś będzie tak albo będzie srak, tak? O. Mhm. Nic dodać, nic ująć. Tak. I wszystko to, co ziemskie, to jest umawianie się na coś, układanie się w jakimś kierunku z czymś. To musi być tylko to, co jest wyczuciem. Tak. Odpowiednikiem rycerza monet odwróconego jest tak, dziewiątka monet odwrócona. Ale tu jest pewność przy dziesiątce. To jest właśnie, jak mówię, para w tańcu, czyli wyczucie wzajemnych tych energii, powiązań w relacjach, w sytuacjach o wiele głębszych. Co innego jest nośnikiem niż czysta umowa, zasady i że świat wygląda dzisiaj tak, a nie inaczej. Także nie dajcie się też zwieść w różnego rodzaju umowy, zachęcenia, propozycje też, tak. Wszystko jest wielowymiarowe i trzeba poczekać na pewne sygnały, symptomy, to, co jest tak zwanie najważniejsze, to, gdzie rzeczywiście poprowadzi was w to, co warto iść, a w zasadzie no, w życie wieczne, w nieskończoność, wszystko to, co jest związane, że na stałe zostaje zintegrowane z naszym życiem, że to już nic nie można stracić, tak? Że można tylko i wyłącznie zyskać. I że cały świat wam sprzyja, wspiera. Mhm.
Nic dodać, nic ująć. Kłaniam się pięknie. Ostatni znak już w tym czytaniu. Mam nadzieję dla wszystkich, tak jakby się wszyscy, z wszystkim wam jakby się tutaj spotkała w tym miejscu. Życzę wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że każdy usłyszał coś tu coś pożytecznego. I mam nadzieję na zobaczenie następnym razem. Mam nadzieję, jak wspomniałam.